Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Co zrobić z papryką, żeby pięknie nam zaowocowała i super rosła? Co zrobić z groszkami pachnącymi, żeby miały mnóstwo kwiatów? Lub co zrobić z naszymi bylinami posianymi wczesną wiosną, żeby jak najszybciej kwitły? Tego dowiecie się w tym odcinku, na który Was serdecznie zapraszam. Groszki pachnące to są, słuchajcie, rośliny, które w moim ogrodzie są zawsze i którym poświęcam na tym kanale dużo czasu. Dlaczego? Ponieważ wielu z Was cały czas pyta mi się, co zrobić z groszkami, żeby pięknie kwitły, jak o nie zadbać. Wspominałem już o nich w tym roku kilkukrotnie. Sialiście je ze mną, oglądaliście, jak rosną. To teraz czas, żeby Wam powiedzieć, co teraz należy zrobić, żeby te groszki pięknie kwitły. Moje groszki już są dość wyrośnięte, bo były posiane bardzo wcześnie i właściwie w połowie kwietnia już powinny wyjść do ogrodu. Powinny wyjść, ale nie pójdą, bo jeszcze troszeczkę chyba wydaje mi się jest za chłodno, chociaż groszki akurat lubią chłód. Ale jeśli na przykład macie tak wyrośnięte groszki, bo one wyrosły, to możecie zrobić pewien zabieg, żeby one się wzmocniły i żeby one już nie rosły tak bardzo do góry. Jest to zabieg uszczykiwania tutaj tego stożka wzrostu, wierzchołka. O, w ten sposób uszczykujemy. Co to nam daje? Są oczywiście dwie szkoły. Jedni mówią, że się nie uszczykuje, drudzy mówią, że się uszczykuje. I co? I jedna prawda jest dobra i druga prawda jest dobra. Dlaczego? Ponieważ uszczyknięcie daje inny efekt niż nieuszczykiwanie. Jeśli nie uszczykujemy, to wtedy nasze groszki same się rozrastają i kwiaty, które pojawiają się wtedy na groszkach, są dłuższe, na dłuższych łodygach i tych kwiatów jest mniej, ale za to na długich łodygach. Jeśli komuś zależy na tym, żeby zrywać te groszki pachnące do bukietów, to wtedy nie uszczykujemy. Natomiast jeśli chcecie mieć mnóstwo kwiatów, których nie zrywacie tak często do bukietów, to wtedy można uszczyknąć ten wierzchołek i od razu groszek zacznie się rozrastać, czyli będzie puszczał wiele pędów i na tych pędach będą pojawiać się kwiaty w ilości większej niż gdybyśmy nie uszczyknęli.
No dobrze, teraz czas na paprykę. Papryka już tam czeka i zaraz Wam o niej opowiem, co ja będę robił z papryką, żeby miała więcej papryk i żeby była silniejsza. Moi drodzy, papryka w tym roku wyrosła mi, że ho, ho. O tej porze roku jest bardzo równiutka. Właściwie każda taka sama, oprócz tych, które stały dalej od światła. I to już jest czas, żeby o nią zadbać, żeby dała więcej plonów, zanim ją wsadzimy na miejsce docelowe. Pamiętajcie, że papryka lubi bardzo ciepło, więc ona nie może być wystawiana, jak te temperatury są w okolicach 2, 3, 4 stopni. W foliakach i w mini szklarniach może się pojawić, jak jest troszeczkę cieplej, ale dobrze jej też zrobi hartowanie. Więc jeśli tylko pojawiają się te wyższe temperatury, to hartujcie papryki. Zobaczcie, w takiej formie papryka już w tym momencie ma około 20 cm. Jeszcze zanim ją włożę na miejsca docelowe, to robię pewne zabiegi. Przede wszystkim ja papryce obrywam te dolne liście, tak żeby tu się wzmocniła. To raz. Dwa, jeśli macie taką odmianę, która sama się nie rozkrzewia, czyli rośnie do góry, a chcecie, żeby jednak się rozkrzewiła, to możecie ją tutaj uszczyknąć, tak jak w przypadku groszków pachnących. Ja staram się tego nie robić, ponieważ papryka sama wykształca, zobaczcie, te boczne pędy również. Mimo tego, że nie jest to samokrzewiąca się papryka, ona również te pędy boczne wypuszcza. Ja paprykę zazwyczaj prowadzę na 4, maksymalnie do 6 pędów, czyli te pędy, które są zanadto te 6 sztuk, to po prostu te wilki wszystkie uszczykuję dokładnie tak samo jak w pomidorach. Ona się wtedy super rozkrzewia. Jeśli tutaj te liście oberwiemy, od tego momentu zacznie się świetnie rozkrzewiać. Ale co zrobić, żeby mieć więcej tych papryk i żeby ona się super krzewiła? Przede wszystkim musimy zadbać o to, żeby uszczykiwać te pierwsze kwiatostany. Zobaczcie, ona już tutaj puszcza kwiaty i zaraz powinna zawiązywać owoce, a jeszcze tego nie chcemy. Chociaż cieszy mnie fakt, że w kwietniu już właściwie będzie kwitła, ponieważ wtedy jest duża szansa, że fajnie dojrzeje już we wrześniu. Natomiast te pierwsze kwiaty ja uszczykuję po to, żeby wzmocnić tą sadzonkę. Jeśli pozwolimy jej zakwitnąć, to ona będzie taka bardziej delikatna, nie wzmocni się jeszcze. To nie jest jeszcze czas na to, żeby kwitła i żeby dawała owoce.
Później, troszeczkę później zdecydowanie lepiej jak zakwitnie. Jeśli oszczykujemy, zobaczcie, ja sobie ściągnę rękawiczkę może. Powinniśmy uszczyknąć normalnie, wyrwać te kwiatostany, po prostu złapać i uszczyknąć. Tak samo jest na tych bocznych pędach, zobaczcie. Tutaj podobnie. Jeśli chcemy już zostawić te boczne pędy, ja jeszcze bym się tutaj nie decydował na to, więc tego wilka sobie po prostu zaraz oderwę. Tutaj usunę liście. Dopiero od tego momentu będę zostawiał boczne pędy. Ja staram się zostawiać te boczne pędy w taki sposób, żeby one były lekko oddalone od siebie, czyli nie zostawiamy tych kolejnych po sobie bocznych pędów, tylko zostawiam na przykład tego i dopiero później tutaj przy czwartym liściu znowu zostawiam. Spowoduje to to, że ta roślina będzie szersza i faktycznie będzie dawać dużo lepszy plon. Pamiętajcie, te pierwsze kwiaty uszczykujemy, wtedy roślina będzie miała więcej siły, żeby zaowocować później. Co zrobić z bylinami, które posialiście lub z roślinami jednorocznymi, które posialiście, żeby jeszcze lepiej kwitły i żeby były naprawdę efektowne i żeby były naprawdę wow. Zobaczcie, mam tu posiane po kilka nasionek czarnuszki. Czarnuszka wzeszła już całkiem, całkiem, już ma drugą parę i trzecią parę liści, tak naprawdę niektóre po tych liścieniach, czyli po tych listkach pierwszych. I co teraz trzeba zrobić? Teraz przede wszystkim trzeba zadbać o to, aby jak najszybciej, jak najdelikatniej przesadzić je do większych doniczek. Jeśli tego nie robicie, od razu na przykład możecie je wsadzić do ziemi na miejsca stałe, aczkolwiek takie maluszki chyba jeszcze troszkę za małe i chyba jeszcze trochę za chłodno, dlatego ja je pikuję do większych doniczek i tam swobodnie sobie będą przyrastać. Przy okazji oczywiście możemy je trochę nawieść, dać im troszeczkę takiego wieloskładnikowego nawozu, co spowoduje, że ten system korzeniowy i cała roślina się wzmocni i jak ją wysadzimy na miejsca docelowe, to wtedy już będzie naprawdę szybko rosnąć. Czyli co? Biorę się do pikowania tej czarnuszki. Właściwie prosta sprawa. Jak w każdym pikowaniu musimy rozdzielić te sadzonki, te malutkie siewki, łapiąc je właściwie tylko i wyłącznie za liścienie i włożyć do nowych doniczek. No to co? Biorę się do roboty.
Teraz ten najważniejszy czas, czyli rozdzielenie tych mikrosiewek i włożenie ich właśnie tutaj. Tu użyłem pikownika, żeby zrobić dziurki, natomiast ja najczęściej rozdzielam je za pomocą łyżki. Słuchajcie, można troszeczkę podhaczyć delikatnie. To oczywiście trzeba robić bardzo delikatnie. Ważne jest, żebyśmy zobaczyli, jaki system korzeniowy ma. One mają, zobaczcie, korzenie już bardzo głęboko, więc też dobry sposób by był taki, że po prostu wyciągamy je w całości. Wyciągamy je w całości z naszej doniczki. Idą, idą. Super. I teraz spróbujemy je rozdzielić delikatnie, subtelnie, żeby te korzenie nie były bardzo zniszczone. Widzicie, jaką ma już duży system korzeniowy. I teraz ta mała sieweczka wchodzi sobie do naszej doniczki. Tutaj delikatnie można ją jeszcze włożyć i lekko przygniatamy, dosypując później trochę ziemi jeszcze. Możemy spokojnie te pierwsze liścienie przysypać. Nic się temu nie stanie, bylebyśmy nie nasypali na tę środkową część rośliny. Zobaczcie, mamy gotowe. I takich sieweczek zrobię milion i będzie super. Jeśli ktoś jeszcze się nie zorientował, że praca przy roślinach, praca w ogrodnictwie wymaga skupienia i wymaga precyzji i wymaga jeszcze wielu, <laughs> wielu ciekawych cech, to proszę bardzo. Naprawdę. Precyzja pełną gębą. Delikatnie, subtelnie trzeba przesadzać te rośliny, żeby właśnie później były takie piękne.
Moi drodzy, jeśli fascynuje Was świat takich mikroroślinek lub większych roślin i chcielibyście być częścią tego kanału, to zapraszam Was, mamy swojego Patronite'a. Tam możecie przeczytać, na co tak naprawdę, do czego dążymy. I jeśli chcecie być częścią tego, do czego dążymy, to serdecznie Was zapraszamy. Link do Patronite'a macie w opisie tego filmu. Zasubskrybujcie również kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Będzie mi bardzo miło Was powitać wśród nowych subskrybentów. Do zobaczenia w kolejnym filmie.